Maszynka do włosów Raven to urządzenie, które chcę Wam omówić w dzisiejszym odcinku. Cześć, z tej strony Jakub Barański i witam Was w kolejnym materiale na kanale marki Raven. Raven EST004 to męska maszynka do włosów, która posiada wszystkie najważniejsze funkcje, jakie maszynka do włosów powinna mieć. To idealne urządzenie do stworzenia stylowych fryzur w domowym zaciszu. Męska strzyżarka marki Raven wykonana jest bardzo ładnie. Jej kształt jest ergonomiczny i świetnie leży w dłoni, co na pewno wpłynie na komfort użytkowania podczas manewrowania tą maszynką, kiedy będziemy przygotowywać fryzurę. Po wzięciu maszynki do ręki od razu to, co rzuca mi się w oczy, to to, że mamy tutaj okienko, w którym widzimy, jaką mamy ustawioną długość strzyżenia. Następnie mamy włącznik, za pomocą którego włączamy i wyłączamy naszą maszynkę. Do tego pod tym przyciskiem kryje się również specjalna funkcja Travel Block, o której powiem Wam później. A kolejny przycisk, który jest poniżej włącznika, to przycisk od trybu Turbo. Poniżej przycisku znajdziemy również wyświetlacz, na którym mamy informację o stanie naładowania baterii oraz o tym, czy blokada Travel Block jest włączona. W zestawie z męską maszynką Raven EST004 oprócz samego urządzenia znajdziemy również szereg akcesoriów. Trzy nasadki, za pomocą których możemy regulować długość strzyżenia od 3 do 12 mm. Szczoteczkę, dzięki której utrzymamy nasze urządzenie w czystości. Olejek, za pomocą którego jesteśmy w stanie przedłużyć żywotność naszego urządzenia. Kabel USB do ładowania, instrukcję oraz kartę gwarancyjną. Męska maszynka Raven nie tylko jest stworzona do używania w zaciszu domowym, ponieważ ma wbudowany akumulator litowo-jonowy o pojemności 600 mAh. Pozwala on na pracę tego urządzenia przez 60 minut, więc bez problemu możemy tą maszynkę zabierać na przykład na wyjazdy. Czas ładowania maszynki od 0 do 100% wynosi 90 minut. Dobór długości strzyżenia odbywa się za pomocą nasadek oraz pokrętła regulacji. Mamy tutaj aż 45 poziomów, a długość zmieniamy co pół milimetra. Pokrętło chodzi z należytym oporem i charakterystycznym kliknięciem. Kiedy w domu, a może w podróży mamy mało czasu, maszynka również wyposażona jest w tryb turbo, który skróci czas naszego strzyżenia. Warto zwrócić uwagę, że urządzenie spełnia klasę wodoodporności IPX5. Pozwala to na mycie urządzenia pod strumieniem wody, co pomoże w lepszym utrzymaniu higieny. Na początku odcinka wspomniałem Wam, że to urządzenie posiada blokadę Travel Block. Blokada ta zapewnia nas przed tym, że urządzenie w trakcie podróży, w trakcie transportowania nie zostanie przez przypadek włączone.
Aby skorzystać z blokady Travel Block, należy przez 3 sekundy przytrzymać włącznik maszynki, a na wyświetlaczu pojawi się ikona kłódki. Jak zauważyliście, urządzenie jest bardzo proste, ma wszystkie niezbędne funkcje, jakie powinna mieć maszynka. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam Was do sekcji komentarzy. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale na kanale marki Raven. Trzymajcie się, hej!